Czołem, drogi widzu, NgeloQuerro z tej strony. W premierowym na moim kanale odcinku Purple War. Jest to tytuł mniej znany, głównie to strategia czasu rzeczywistego, czyli tak zwany R T S, który czerpie garściami naprawdę klimat Warcrafta. Twórcy tutaj zdecydowali się pójść w stronę takiej delikatnej zrzynki, można by powiedzieć. E, ale będziecie zaraz sami świadkami tego. Mamy tutaj kampanię, ale też multiplayer, tylko że jak na razie widać, e, nikogo tutaj nie ma. W kampanii natomiast dostępną jest tylko ta od ludzi. Orkowie i elfy zostaną dodani wraz z rozwojem gry. A więc rozpocznijmy kampanię ludzi. The Road to Frontier, misja numer jeden. Musimy przeprowadzić jednostki nasze do wybranego celu i wyeliminować wszystkie jednostki wroga po drodze. Tutaj mamy krótki opis tego, jak to wygląda. W ogóle Aman Kingdom, z tego co pamiętam, to szamani Amani byli w Warcrafcie.
Well then, I wish you the best of luck in your mission, Captain Stanley.
I won't let you down, Grandmaster.
You can select a unit with a left click.
I can only go.
Right click on a location to move the selected unit.
Tak a propos, jeśli mogę coś powiedzieć, to tutaj ten gość wygląda w ogóle identycznie prawie tak samo jak Greymane z World, z World of Warcraft. No i też ten zamek tutaj bardzo przypominający Stormwind.
I can't stop here.
Plus tutaj banner, czyli Alliance.
Consider it done. I can't stop here.
Captain, we are at your command.
Left click and drag to select multiple units at once.
I will not falter. I see orcs ahead. Attack!
No orkowie też.
You can press Attack and click on a location, or right-click an enemy unit to order your selected units to attack.
Ja tutaj użyję oczywiście ofensywnego ruchu.
I'll show no mercy.
No, ale orkowie wyglądają tak też bardzo podobnie.
I can only go forward.
Nawet te skarabeusze. <laughs> Pamiętam, one się pojawiły chyba... Znaczy inaczej, najbardziej to je pamiętam właśnie z Northrend.
It looks like the orcs are a common sight around these parts, sir.
Indeed. Let us make haste before they cause any more damage.
Chociaż w StarCrafcie chyba z tego co kojarzę też coś takiego było. Ale w StarCrafta osobiście przyznam się, że nigdy nie grałem, więc nie wypowiem się w tym temacie. No ale jak widać po pierwszej misji już odczuwamy tutaj klimat Warcrafta. Ale z drugiej strony powiem szczerze, że jeśli Blizzard coś spieprzy i ktoś postanowi coś zrobić na swoją rękę, bardzo próbując upodobnić się do tego, co gracze chcą zobaczyć, czyli tak naprawdę dobrego Warcrafta, ale kopię, żeby przyjemniej się grało, żeby to był tytuł taki przyszłościowo e-sportowy być może, no to myślę, że warto. Tylko że jak pójdą jakieś pozwy i tak dalej, to już będzie troszkę gorzej. Ale mniejsza z tym. Skupmy się na kampanii. Extermination Force. Eliminate the Orc Raiders. Czyli tutaj już mamy poważniejsze zadanie. Musimy wyeliminować najeźdźców. Ale to wiadomo, tylko był taki ala zwiad.
Reporting for duty, sir. We managed to fend off the orcs, but they've built an outpost in the north. We should reinforce our troops and take them out, sir.
Understood. Let's do this. We need to gather resources first.
Select the workers and gather grapestones.
What else can I do for you?
You can train extra workers to gather resources more quickly.
Przyda się na pewno.
Now we should build a barracks.
Select a worker and build a barracks.
No to zbudujemy te baraki z tej puli, co się stworzy tutaj.
Time for work already?
A, nie potrze- potrzebuję więcej Grapestone'a.
You can't build there.
Time for work already.
To train crossbowmen at the barracks, we need to gather more gold. Select a worker and build a mining camp. You can build a mining camp over a gold mine.
Time for work already?
Dobra, no to zbudujmy w takim razie.
Need more grapestones.
Kopalnia złota.
Time for work already?
Co my tu mamy w ogóle? A, szybki wybór, tak jakby.
Did you call for me?
Jak śmiesznie wygląda. <laughs>
Construction com- It is recommended to assign three workers to a mining camp.
No dobra, to dajmy ich trzech.
Select the barracks and train a crossbowman.
A, bo ten tutaj jeszcze stał, zapomniałem o nim.
More gold required.
Dobra, potrzebujemy więcej złota. Zbudujemy sobie od razu pięciu.
No i fajno.
Crossbowman is ready.
I can only go forward.
O, tutaj właśnie sobie damy miejsce zbiórki, że tak powiem.
I'm listening. Crossbowman is ready.
Szybciej oczywiście byłoby, gdybyśmy zbudowali drugą porcję y, baraków. Wtedy mielibyśmy podwójną produkcję, tak jakby. Czyli wiecie, dwa za jeden. No tak musimy sobie poczekać.
Crossbowman is ready.
Ewentualnie jeszcze trzech tutaj możemy żołnierzy sobie dobić. Możemy sobie wybudować w sumie też więcej tych yy, budowniczych krasnoludów.
Crossbowman is ready.
Time for work already?
Chociaż w sumie to niekoniecznie jest krasnolud, przecież mamy kampanię ludzi, a nie krasnoludów.
Crossbowman is
We should have enough troops by now. Everyone, attack!
No to jeszcze chwilę poczekamy, bo to zawsze lepiej mieć większą armię niż mniejszą.
Time for work already?
Ready to fight!
Tu mamy farmę. Tutaj mamy ilość jednostek, którą możemy mieć.
Ready to fight!
Can I help you?
Możemy coś zbudować jeszcze? Jeszcze jakieś laboratorium, farmę. No ale nie będziemy tego robić. Poczekamy na tego ostatniego i ruszamy.
Ready to fight!
I'm coming, Andrew. Consider it done. Let's go.
O, tutaj się zaczyna teren wroga już.
Let's go. I'll show no mercy.
No to jakiś ork w ogóle jest.
I can't stop here.
Skąd on się tu wziął?
I will not falter. For Andrew!
Tu się coś buduje w ogóle.
Let's go. I can't stop here.
I can't stop here.
Coś jeszcze zostaje?
Right, right.
A, chyba nie.
This should take care of the remaining orcs.
Captain Stanley, it's an emergency! Nephis! It's been attacked by the orcs!
Nephis? Under attack? We'll head there at once.
No i już mamy kolejną misję. Ukończoną, a zarazem i rozpoczętą. Musimy udać się do Nephis. Misja numer trzy. A Tragic Outcome. Liberate the village from the Orc Raiders. Czyli musimy wyzwolić wioskę z najeźdźców.
The bridge has collapsed. Everyone, into the airship.
You can use the airship's load ability to load ground units. Select all ground units and right-click on the airship to load them.
Okej.
I can only go forward.
You can use the airship's Unload All ability to unload all units. Select the airship and press the Unload All button. Then click on the highlighted location.
A ciekawe, czy mogę ich rozładować w wodzie. <laughs>
Captain, the village is under attack. We should hurry.
Ten statek pewnie nie może atakować.
Requesting coordinates.
Nie może, dobra.
But carefully.
Ready, sir.
A wy na co czekacie? Uuu, cutscenka.
Hestia! Hestia!
David, I'm okay. But our Andrew.
Andrew, did something happen to him?
The orcs. The orcs took our Andrew.
These orcs. How dare they? I promise you, I will get Andrew back safely.
Okej, czyli już wiadomo, że orkowie uprowadzili nam syna najprawdopodobniej. No dobra, tylko co tu się dzieje?
Aha. Defeat. Eee, rozumiem, czyli coś tutaj jednym słowem się chyba popsuło. Cutscenka powoduje, że misji trzeciej nie idzie ukończyć. A tutaj akurat mamy Centrum Społeczności Purple War. Tak a propos, tutaj mamy Custom Match Ranking Event, podczas którego można wygrać różne fajne nagrody, na przykład za pierwsze miejsce jest karta R T X trzydzieści osiemdziesiąt, za trzydzieści sześćdziesiąt znowu jest za drugie miejsce. I trzecie też przy okazji, czyli jak widać tutaj trzy karty graficzne można wygrać. Można Samsunga trzydziestodwucalowego wygrać. No, jak widać nagród jest sporo, więc ma to w jakiś sposób zachęcić tutaj ludzi, ale o Jezu, przepraszam, miejmy nadzieję, że nie będzie to wyglądać tak jak tutaj w tych misjach. <clears throat> Że wiecie, że nas wywali w, po-, w połowie tego meczu. Znaczy to akurat nie była nawet połowa meczu, ale patrzę tylko, czy możemy sobie tutaj wyłączyć ogółem cutscenki, ale chyba raczej nie bardzo. O, live barsy może pokazywać zawsze. No okej. Jakbym na chwilę zmienił serwer? Chociaż nie, bo tutaj widzę, że nie za ciekawe one są akurat. Automatycznie jest optymalny wybierz i wybiera mi Azję. Nice. No dobra. Mm. Okej, coś tutaj się popsuło najwyraźniej. Dobra, a inną misję? Też nic. Dziwna sytuacja. Dobra, to jest akurat serwer. Ale właśnie, gdybym zmienił serwer, to jest pytanie. Chociaż przypuszczam, że to nie zależy akurat od tego, ale... No, dokładnie. No okej, to w takim wypadku nie wykonamy sobie chyba trzeciej misji. I ogółem wypadałoby zresetować grę, bo coś tutaj się odwaliło dziwnego. I nie da się niestety wejść do misji.
Dobra, wyjdźmy z gry. Wyjdźmy raz jeszcze. I zobaczymy, czy coś tutaj się podzieje ciekawego. Ewentualnie możemy zrobić Properties, Local Files i Verify Integrity of Game Files. Czyli zweryfikuję, czy wszystko jest ok z plikami, bo być może coś tam, nie wiem, się dzieje, zalega i nas właśnie wywala z porażką do menu. Ale nie widać, że wszystko jest ok. No to powinno być ok. Więc spróbujmy raz jeszcze. Tylko tym razem akurat przerwę tą cutscenkę, bo już ją widzieliśmy, już wiadomo, że tutaj Hestia żyje i że nasz syn albo, nie wiem, brat, albo kto to był, Andrew, został uprowadzony. Aczkolwiek z drugiej strony jestem ciekaw, czy w tym momencie każda cutscenka jest, yy, znaczy po każdej cutscence będzie nas wywalać z porażką, czy może jednak nie.
The bridge has collapsed.
A jeśli trzecia misja będzie zbugowana, to po prostu wskoczymy sobie od razu na czwartą.
Everyone, into the airship.
You can use the airship's load ability to load ground units. Select all ground units and right-click on the airship to load them.
I'm coming, Andrew.
You can use the airship's Unload All ability to unload all units. Select the airship and press the Unload All button. Then click on the highlighted location.
I tu chyba widzę, że baza przeciwnika ogółem.
Captain, the village is under attack. We should hurry.
Nie no, statek akurat niepotrzebnie leci.
Okay, here we go.
I'm coming, Andrew. Let's go. Consider it done.
No i? Aha. Okej, to w takim wypadku... A no tak, bo teraz będzie trzeba znowu zrestartować grę, zapomniałem o tym. No po prostu wystartujemy z czwartą misją, zobaczymy, czy w czwartej misji e, też występują takie problemy. Ale w ogóle śmieszna sytuacja, że po takim czymś właśnie tutaj wywala nas z porażką na koncie.
Jest kampania, misja czwarta w takim razie, Break Through the Border Forces Defenses. Skoro te misje są takie krótkie, to nie będziemy tego rozbijać na odcinki bez sensu. Po prostu ukończymy sobie całą kampanię. O, znowu cutscenka.
Halt! Crossing this border is prohibited. Identify your affiliation.
Captain Stanley of the Royal Knights. I am under orders of the Grand Master to track down a band of orcs.
Commander Carlyle of the Border Forces. I haven't heard anything about orcs.
A group of them just passed this way. You couldn't have missed it. They've taken some villagers from Nephis as prisoners.
Then you're on the wrong lead. Last warning, turn back at once.
Oho. Grubo.
Understood.
O. Chyba powtórka z rozrywki będzie, co? No dokładnie. Dobra, nie ma sensu w takim razie tutaj rozgrywać piątej misji. Bo jak widać tutaj cutscenki niszczą wszystko. Chyba że znajdę jakieś rozwiązanie, to nagram w takim wypadku od trzeciej misji do piątej. Ale na chwilę obecną to jest no nie do zrobienia i nie do przeskoczenia, bo no, jak widać coś tu jest popsute w tej grze, znaczy w kampanii. Tutaj też raz się wyświetla mecz, raz go nie ma, więc twórcy muszą nad tym popracować, ale poczytam i wjadę z kolejnym odcinkiem. Jeśli nie, no to w takim wypadku będzie oznaczać, że jeszcze nie znalazłem rozwiązania. W każdym bądź razie dziękuję za uwagę i do zobaczyska. Być może, miejmy nadzieję, w kolejnym odcinku.